A tu quad wrócił, tylko teraz czym innym, bo wczoraj pojeździliśmy tam odcinek, już widzieliście, a może nie, a jak nie, no to zapraszam do oglądnięcia. Eee, akumulatorem coś się dzieje, trzeba będzie zerknąć. Dawno niezmieniany, no tu żeby się dostać, to muszę trochę się pobawić, ale to zaraz powoli to podemontuję i wyjmę. Na filmiku będzie co tam się działo, no i obroty na pewno muszę troszeczkę mu tam podwyższyć. No i zobaczę od razu te, muszę zobaczyć zawory, jak tam to wygląda, świeca i ten, no i ładowanie trzyma, nie? To najważniejsze. No i tutaj też kolega z grupy, to musimy mu e, co to zrobić, oleje w dyfrach, silnikowy, olej silnikowy, przekładniowy. E, także tak tutaj. I coś jeszcze, coś jeszcze. A, no i tam coś mu przerywało, no jakaś tam lista jest, także też będziemy działać. No i co, słuchajcie, gryzlak po, w niedzielę pojeździliśmy. No i jak to, kurde, jest ze sprzętem, nie? Filmik chyba już będzie, jak to będę wrzucał, bo tam, kurde, godzina jazdy w ogóle wyszła najlepszych momentów, bo tak naprawdę więcej jeździliśmy, chociaż więcej też i staliśmy, bo godzinę H trzydzieści jeździliśmy, godzinę trzydzieści łącznie H staliśmy. No, akumulator już wyjęty, sprawdziłem to śmietnik drugi wstawię, sprawdzę jeszcze wszystkie ładowania, jakieś tam różne rzeczy już przy okazji, od razu już teraz wyczyściłem, bo to było bardzo już brudne. Filtry powietrza idzie nowy. No tu się namęczyłem tylko kurde z wyjęciem tak naprawdę. O Jezu, tutaj ten relokator i tak dalej. O, gościu tak się śpieszy do domu, że zobaczcie, nic nie, nie umył. No. Świecę już mam nową, włożyłem, od razu regulację zaworów zrobię. Filtr. Mm, mam zamiar w ogóle wstawić ten tu. Yy, jak to się nazywa? Taki mierniczek kupiłem do tego, żeby pokazywało ładowanie, jakie jest w kładzie, nie? Także mu to też na pewno zrobię. Jutro chyba to do mnie przyjdzie, to to już ogarnę, dokończę, to już będzie już na koniec. Zaraz jeszcze olej, filtr oleju z dyfra, z dyfrem, wszystko tu jest ok. No i co? I działam. No już wkręcę tylko świecę teraz, dokręcę ją i zaraz nasączę tutaj ten filtr. Wszystko też tu wyczyściłem. No i też zabezpieczyłem szmatką, no, co mogłem ten. No i jeszcze regulację zaworów zrobię. Olej zaraz wywalę i, i tak działamy przy tym, nie? Tutaj też już klient olejek kupił. Są.
Do zmiany, bo w dyfrach jest i olej do zmiany i w skrzyni. W silniku nie zmieniamy. Także tak to tu wygląda z tym kładzikiem. Czeka. Tam tego zrobię, tego gryzlaczka. I miejmy nadzieję, że w niedzielę ruszymy. Co znowu trzeba pojeździć, nie? No i co, słuchajcie. Wziąłem już to, nie nagrywałem. Zawory ustawiłem. Filterek ładnie wyczyściłem, założyłem. Wszystko tu już poskładałem. Nowy akumulator tam włożony. Tu już wszystko podłączone, posprawdzane, olej, wszystko pozalewane. Płyn też, jeszcze tylko, tylko te wężyki, bo ktoś w ogóle wcześniej jak to zdejmował, to położył i było aż tam nisko. Trzeba będzie gdzieś tu je ładnie przymocować, żeby ładnie siedziały. No i jest ładowanie czternaście tam z kawałkiem, także ładowanie jest na wolnych obrotach. No już wiadomo, potem światła, jakaś wyciągarka, no to wiadomo, sama wyciągarka bardzo duży ma pobór prądu, także... Ale jest już wszystko ogarnięte, jeszcze świecę zmieniłem na nową, to będzie już na jakiś dłuższy czas spokój. No i zobaczymy, jak tam Kamil, jak będzie jeździł, to czy nie będzie miał awarii. Może ja będę miał, może ktoś, różnie bywa. Aby się tylko nic nikomu nie stało, to najważniejsze. Piona, trzymajcie się. Słuchajcie, patrzę tutaj, ten akumulator to jest śmietnik totalny, trzeba drugi. E, filtr powietrza trzeba na pewno, zawory zobaczyć. No i będę patrzył, słuchajcie, te wiązki tu mi się też to nie podoba. Są przypalone, nie wiem czemu, trzeba to w ogóle jakoś zabezpieczyć, bo to też, zobaczcie, tu jest żyła. Także to też nie, nie to nieistotne, nigdzie nie dotyka, ale żeby było to zrobić, te wszystkie wtyczki posprawdzać, bo też jak jedzie, no właśnie, tu jest ta regulacja. S. No, także tak to tu wygląda i muszę zaraz popatrzeć tutaj. O, tutaj tak jest, no ale jest dobra, to jest porobione na pewno ten akumulator to idzie won, bo on jest, on jest tutaj niepotrzebnie w ogóle taki. No i co, oliwa ścieka. Klient zabierze olej. Oliwa ścieka, także Wyciek, wycieknie to wszystko z tego dyfra. Jeszcze z przodu muszę się pobawić z tym dyfrem, bo tam jest problem z dolną śrubką. Ktoś już był, nasi tu byli. No i co, to spuszczam, dłubię dalej. No i co, słuchajcie, ten kładzik gotowy, e, akumulator zmieniony, zobaczcie, ładowanie jest. To wstawiłem, zajebista rzecz, można to sobie kliknąć, zobaczcie. Włączyć, wyłączyć, jeszcze ładowarka jest. Fajna, bardziej hermetyczne niby, no. Wstawiłem u siebie i tutaj u... Już wam pokazuję. Tu wstawiłem też u tego kolegi. W bardzo dobrym miejscu, u siebie w kładzie wstawiam, nie? A tutaj e, tak naprawdę to zrobiłem. Ładowanie wszystko ma, akumulator na chwilę zostawiamy. Oleje pozmieniane w przekładni, tylko w przekładni przód, tył i w tej głównej przekładni. Eee, jakbyście mieli jakieś pytania, to piszcie. Eee, w ogóle dajcie, mówię, suba, łapkę w górę, bo tak słabo na chwilę jest. Tak byście trochę zmotywowa- zmotywowali, bo jest oglądających dużo moje filmy, coraz więcej, także fajnie jakbyście tam wspomogli mój kanał, żebym rozwinął się trochę, bo wiadomo jak to jest na tych y, YouTube'a, a zobaczycie, że będzie, będą fajne, fajne tematy, fajne filmiki, także tyle jeszcze tu zaobserwowałem w ogóle. E, nie wiem, czy to będzie widać trochę, może o, teraz ciemno. Tą gumę muszę zmienić, już zamówiłem i się poci tutaj na, pod, pod tym deklem zaworowym i tak zawory jeszcze od razu zobaczę, ale, ale to muszę zrobić. No i tak naprawdę to, to świece zostawiam, bo były zmieniane. No i tutaj tak naprawdę jeszcze tylko zobaczyć, czemu tam on przerywa. I jeszcze pasek muszę też w sumie zobaczyć, w jakim stanie jest. No i tyle, nie? Co, słuchajcie, zdjąłem już tutaj. W ogóle ile tu silikonu było. Ta uszczelka twarda już. Także po prostu trzeba to zmienić. Po co tu silikon też tu dawać? Ja nie wiem. Tu aż farfoce do środka wystawało. Potem to wszystko idzie, tam zabija te smoki. Nie wiem, ja nie stosuję. Chyba że wy tu stosujecie w Kanamie akurat na te, na te pod te pokrywy, na te uszczelki. No ale przecież one są dosyć grube, to musi to uszczelnić. No chyba że ta gładź tutaj by nie była równa, bo ktoś kiedyś coś tu robił, ale widać, że wszystko jest równe. Cały zapocony ten cylinder, także czasami nie warto, nie warto. Lepiej zrobić to tak, jak ma być, a nie byle jak. Także na dzisiaj to już kończę przy tym też kładzie, także czekam tylko na tą uszczelkę, tu zaraz przykryję oczywiście tą, to wszystko, bo najpierw oczyściłem tu z góry pod spodem e, zmywaczem, przedmuchałem, żeby tam żaden piach nie poszedł. Przykryję teraz ładnie to szmatką.
I czekam na ten, na tą uszczelkę pod tą pokrywę. Filtr drugi wkładam nowy, bo tamten mi się już w ogóle nie podobał, już się do niczego nie nadawał. No i co? I tak naprawdę go złożyć i jazda próbna, tylko jeszcze zobaczyć, czemu czasami potrafi przerwać i tyle, nie?